Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Dzień dobry, mieszkanko! Dzień dobry, futryno. Dzień dobry, ściano, suficiku.
Lucy, tak się naprawdę nazywam. Pytałeś wcześniej, a ja wiesz.
Zły glino, przecież on może żyć i pokrzyżować nam plany.
O tak, ale nie myśl, że ci się upiecze.
Cześć, kolego, jestem miłym funkcjonariuszem policji, może...
Przybędzie do nas poranka pewnego wybraniec o twarzy koloru żółtego.
Nie chcę wam psuć imprezki, ale czy tylko ja zauważyłem, że bujamy po oceanie na jakimś piętrowym wyże?
Cześć, jestem Benek, kosmiczny Benek i mogę zbudować statek, patrzcie! Statek, statek, statek!
Heja! Jestem księżniczka Kicia Rożek i chciałabym was powitać w Chmuro-Kukułkowie!
Stalowobrodym mnie zwą i smętną gawędę słowem ci maluję.